Także odcinek robię na streamie. I tak mnie nikt nie ogląda. I dzisiaj pokażę wam, jak od zera do kosy po prostu. Pokażę, skąd wziąłem trochę tych skinków. To nawet no niektóre za darmo. Więc pierwsza aplikacja to jest SKINAPE i to macie na telefon. Nie mogę pokazać na przeglądarce, no bo to jest na telefonie. Jakby to nie jest... A, jeszcze z góry. Odcinek nie jest oczywiście jakoś... Jak to się mówi? <laughs> Sponsorowany. O, tego słowa mi brakowało. Sponsorowany. No i dlatego jakby jeżeli wchodzicie w link, to jest normalny link polecający. I ja dostaję też to złoto. Wy dostajecie na początek 50. Ja też dostaję wtedy 50, więc polecam. Możecie za to sobie parę skrzynek klasycznych otworzyć. Możecie również oglądać reklamy za 3 golda. Za 15 jest najtańsza skrzynka, jakby co. Ja ją polecam, bo zaraz opowiem jeszcze. Robicie różne zadania, z czego ja zrobiłem wczoraj zadanie. Otworzyłem skrzynkę za 1000 golda, złota. Dostałem takiego oto famasa z trzema naklejkami. One nie są nic warte, wiadomo. On jest warty 2 z... A nie, przepraszam, tego, właśnie się zdziwiłem. Tego famasa, bo tego mój brat skidropa, ale no, też będzie o tym odcinek. On, jak widać, cena szaleje. Przed chwilą kosztowało mało, jakby więcej. 2, 7, tu przed chwilą o 4 rano 3 kosztowało nawet. I tak wygląda ten. Ale dobra, i po prostu kupujecie i jakby no już wasz ekwipunek jest bogatszy. Ja z tej stronki dostałem 1, 2, tą na... nie. Tą naklejkę nie... Tak, tą też dostałem. Tą... Dobra, czekajcie. W tym macie link do tego. Jeszcze raz powtarzam, odcinek nie jest w żaden sposób sponsorowany. Tylko po prostu pokazuję sposób od zera do kosy. Bo to więc tak patrzę na różne statystyki YouTube i patrzę, że to jest bardzo popularne, różne takie ten. Tylko że Kidrov to nie jest za dobry sposób.
Już mówię, co wypłaciłem. Wypłaciłem to, nie, to 35 groszy, to kalkulator. Zobaczcie, nie, nie chcę. 0,35 groszy. Oczywiście ta cena się zmienia cały czas, ale 0,34. Jeszcze coś zrobiłem. O nie. Jeszcze raz 0,35. Dodaj 0,34. Dodać 0,21. To po prostu już ma, jakby od razu macie już 50 zł, możecie otworzyć chwileczkę 3 skrzynki, jak dobrze liczę. Wiadomo, że dobre to niż nic. Jest na to chyba 0,5% szans, ale ja naprawdę nie wiem, maks 10 minut dziennie. Tam też polecam quizy bardzo. Te są do kontraktu, też będzie o tym odcinek. Zdobyłem również tą oto Safari Mesh. 39 i teraz muszę jeszcze sprawdzić, się upewnić. Tak. I to oto za 0,12. Z samych takich jakby naklejek i tą tanią AWP-ką. Mam złoty 63, a jeszcze dodać to z 2,71. Dodać 2,71. Gram od 2 tygodni i 2 tygodnie ten, jakby 10 minut dziennie przez 2 tygodnie to jest 4,34. Oczywiście jak ktoś ma większy ten farta, no to wiadomo, nie? Ale na przykład jeszcze dostajecie 50 zł na start, a 50 zł to naprawdę mało nie jest, poszanujmy się, nie? I oczywiście oglądajcie następne odcinki. W następnych odcinkach będzie, co można z tym zrobić, gdzie wymienić i tym podobne. Klikajcie ten link, ten. To nie jest sponsorowany, jeszcze raz powtarzam. Ja po prostu dostaję złoto też na skinki, jakby, że też mogę otwierać te skrzynie i może też zrobić z tej aplikacji odcinek. Jakby to jest po prostu, ten film jest taki poradnikiem, a nie sponsoringiem, jakby. No wiecie, o co chodzi, ale dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!